Zostaw tą baraniny, ty. Chodź.
Oj, co to było?
O, o, jest, uwaga, to jesteśmy, słuchajcie.
A, już poszło, to to przywitać.
Chodź, Marcinie, chodź, łysy.
Marcin by zwierzę, zwierzynę wyprowadza na...
<laughs> Na spacer. Trzech baranów i jeszcze jedna owieczka. Stanęliśmy znowu jak Daltonowie.
Dobra, to ja Dalton stanę w środku. Będę was... Nie no, musimy
Dobra, to ktokolwiek, ktokolwiek to ogląda, to znaczy, że wie, na czym polega projekt Trzech Grubasów. Witamy serdecznie na kanale Grubas dwa tysiące siedemnaście. I od stycznia ciągniemy w trójkę pewien projekt, który, który miał...
Tak. Kto ciągnie, to ciągnie.
No właśnie, to, za, to, to o tym za chwilę, bo wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie parę grzeszków naszych. Natomiast ten projekt, że tak powiem, został wymyślony i stworzony właśnie, żeby pokazać ludzką...
To był jakby patrzył przez okno się jakiś ludzi zaczęło.
<laughs>
<laughs>
Żeby... Co ja gadam? Rozpraszam mnie, idź precz. Minęło, minęło pięć miesięcy, zgodnie z umową idziemy się ważyć zaraz. Tutaj chłopaki, do czego zmierzam? Ja jestem do brzegu, do brzegu.
Do brzegu, kolego, do brzegu.
Jesteśmy w trójkę i trzech nas jakby przedstawiało zupełnie inne sposoby myślenia, dlatego że ja stawiam generalnie na koryto, bardzo mała aktywność fizyczna albo praktycznie żadna.
Zerowa.
Maniek jest prawie że odwrotnością, bo bardzo duża aktywność fizyczna, biega, a Marcin akurat jest dokładnie po środku. Trochę biega, trochę...
Obraził mnie na antenie.
Po środku jest, to
No, no
O, o,
tak jest.
właśnie, to stań po środku.
obraził. A
Tak powinno być.
Bo Marcin tak, gotuje, piecze, chlebki, nie chlebki, różne rzeczy, a z kolei Maniek go wyciąga na aktywność.
Marcin tak.
Wszystkie wagi ważą tak, jak my chcemy, a nie tak, jak powinno być.
Tak jest.
Więc to trzeba ustalić.
To, proszę bardzo, mądrego po szkołach to przyjemniej posłuchać.
jedenastego listopada. Tak. Co, i od dwóch miesięcy mam tak, takie około sto dwanaście i, i, i jakiś tam
Czyli
I stoi, coś mu stoi.
progres
Tak, w pewnym wieku tak.
w pewnym wieku już człowiek marzy, żeby coś mu stanęło, albo serce, albo mały. Podsumowując jakby taką klamrą już przy, od piętnastu minut.
od piętnastu minut.
Nie starczyło nam mobilizacji, nie starczyło nam zaangażowania, dlatego że gdzieś ta para gwizdek poszła i w połowie całego procesu, bo ja sam jesteśmy statystycznym Polakiem, statystycznym grubasem, który ma problemy z wagą i w związku z powyższym nie będziemy ściemniać wam tutaj, że jesteśmy idealni, że zrzuciliśmy nie wiadomo ile, że...
Znaczy jak u każdego chyba, no to... Dobra, Michał, miało być, miało być krótko, szybko.
No, no ale no nie, nie da się krótko, słuchajcie, dobra, do czego, do czego zmierzam? Kanał powstał, właśnie ten projekt powstał po to, żeby pokazać, że jesteśmy grubi, dlatego że jesteśmy grzeszni. I chcemy dać, dodać otuchy wszystkim tym osobom, które próbują przez całe życie.
Nie jestem wcale gruby.
Jestem wcale gruby.
Jesteśmy grubi.
Patrzcie, o, o, patrzcie.
Jakbym miał dwieście kilo w tej chwili. No. Nie jest najgorzej.
Generalnie podsumowanie. Trzech głupoli robi Robotę taką dla Was, żebyście się nie załamywali, bo jest wiele osób, które są na diecie, które nie chudną. Jest też bardzo dużo osób, które chudną.
Czyli tak jak my.
Jest też os- parę osób, które dopiero się uczą, więc jesteśmy dla Was tutaj po to, żeby pokazać, że jesteśmy tak samo grzeszni, ludzcy.
Ludzcy, jesteśmy ludzcy.
Tak, mamy, mamy te same problemy, co, co wszyscy inni grubasy.
Chociaż...
W takim razie dziękujemy dzisiaj wszystkim za to, że, że poświęciliście nam swój cenny czas.
Idziemy się ważyć?
Idziemy się ważyć, tak, jak najbardziej.
Tak, idziemy się ważyć.
Tu, no, żeby stała w tym samym miejscu, to jest szansa, że pokażę podobne. Trzeba to, to wyprostować, bo tam można w menu ustawić.
A nie ma tam czegoś, nie, to jedynie możesz
Jest.
Wyprostuję.
przesuwać zbliżenie.
Efekt, efekt rybiego oka jest w menu.
Nie ma takiego czegoś.
Ja mam to, ty też musisz mieć.
No jest sto dwanaście trzy, nie?
sto dwanaście trzy.
Hmm.
Dobra, uwaga, uwaga. Komisyjnie. Marcin, numer jeden.
Okay.
Dadam, dadam.
Nie, Michał, to jest... Yy...
Jak widzicie, żeby nie było lipy, jest na podkładce drewnianej, dlatego żeby nie oszukać na wykładzinie. No ale jest. Marcinie, no nie chcę być inaczej. Maniek, teraz twoja kolej.
Ale co? Co nie ma?
Na ważenie.
No to po co się ubierałem tej?
No, teraz...
Teraz czuwa.
No co ty, chcesz jeszcze może włosy zgolić? Dawaj, dawaj.
A ty czemu byłeś u fryzjera, kurwa, trzy dni temu?
Ej.
Ja jeszcze nawet paznokcie u nóg uciąłem.
O, no. No dobra, no to macie, no.
No.
Złośliwość rzeczy martwych.
No ja.
Wykończył, <laughs> Marcin wykończył.
No.
No. dziewięćdziesiąt sześć.
No.
To no, no, no.
A tam ile miałeś?
osiemdziesiąt siedem siedemset.
Tyle ciuchy kilogram.
No pasek, ciuchy, nie?
No.
Co? Na drugiej też?
No nie, no, na drugiej nie, na jednej.
Aha, na jednej.
To już.
No to, to dawaj.
osiemdziesiąt.
To teraz Michał Gruba. sto dziewięć i pół waga startowa.
Ile?
sto dziewięć i pół miałem.
No, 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 ale nic nie widzę.
No.
sto dziewięć pięć.
No niestety. Myślę, że nie będzie tragedii. Ty, weź mnie nie dopychaj.
Ja cię nie popycham. sto trzy, aj.
sto trzy, sto trzy osiem, ty, no co ty?
No.
Ładnie.
Dobry jesteś.
Prawie sześć kilo. Bez dwustu gramów.
Prawie robi wielką różnicę, pamiętaj.
Bez dwustu gramów sześć kilo.
Tam też ma, też ma, też, też.
No właśnie, podziękujmy, podziękujmy Aśce i za mobilizację, bo w sumie Aśka chyba to wszystkich tak.
Tak, tutaj dla Asi rzeczywiście należy się duży szacun, bo, bo ciągnie, mobilizuje różne
I Basi, Barbary.
No bo Basia tam za chwilę nas tu opierniczy, że
te tematy wrzuca.
No, zaraz będzie.
żeśmy nie wspomnieli o niej.
A, a, to, a, a należy się jej bać, także ja się, ja się przy...
<laughs> Tak. Znaczy Basia przyjedzie, więc pewnie dostaniemy później, ale to spoko.
I tak pierdolę.
Asia Basia, Asia Basia ciągnie to wszystko. O, nie, to o, o Michale nie wspomnę.
To jest z tej twojej cudownej wyciskarki?
Tak, tak, pokażę później, jak ona chodzi. Znaczy chciałem tobie pokazać jak ten, jak ona sobie radzi z tym, yy, z takimi marchewkami, bo ja na przykład tego jedynie co tam umyję, nie kroję, nie? Wiesz, jak jest taka lujowa, to muszę, a jak ten, to najwyżej ona staje, nie? A jak stanie... Ale tu normalnie mogłeś sobie jabłka wkładać, wiesz?
Na pewno jabłka masz takie, wiesz, własnej roboty, nie?
Z tej strony. Że co?
Jabłka masz własnej roboty, dlatego tak.
Jabłka własnej roboty?
Co wieczór kulaj.
A teraz powiedz mi to najlepszy szwagier.
Dużo z jabłek jest, nie?
Tak, jabłka są soczyste.
Ej, jak jesteś taki kozak,
Jeszcze raz dziękujemy.
Nie ma za co.
Dziękujemy.
<laughs> Cześć, hej.
to ja...
I co on tam ma?
Koszulka gruba.
Dobra, to teraz tak. Umówmy się, że tego wstępu nie było, bo niestety <laughs> wszystko...
Nie nagrał się?
Nie wiem.
No ale to masz tej drugie w razie czego, nie?
No ale z tej drugiej pomontować będzie trudno. Dobra, słuchajcie. Z racji tego, że Marcin dzisiaj ma urodziny. No to... Marcinie, proszę uprzejmie. Pierwsza wersja limitowana, projekt numer jeden.
Teraz musisz na kamerach ubrać to, no niestety.
Teraz właśnie...
Miało być bez obnażenia, niestety jednak będzie. A ważne, ale patrzcie, jak spojrzę, czy sąsiadka patrzy.
Nie, nie.
Coś...
Jak patrzy sąsiadka, to się rozbiorę, nie? Eee, widzicie, cwana bestia.
To, to trzeba uwiecznić.
Nie no, Marcin, musisz to ubrać.
Nie, no to ja za chwilę przy...
Nie ma lipy.
ja za chwilę przyjdę.
Nie, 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 nie.
Nie, no ale co? No to stań plecami.
Marcin, Marcin. Dawaj, dawaj.
To możesz na to ubrać.
Nie no, bez jaj. Słuchajcie, wersja koszulki klubowej, grubasy na redukcji.
A, projekt pierwszy.
Projekt pierwszy, jeden, jedyny. To już nie będzie...
Tak? Tylko Marcin, mamy, nie mamy?
A czemu ty masz mieć? Przecież Marcin ma urodziny.
Ładnie.
<laughs> Patrzcie, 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 patrzcie.
Dobra.
Jest. Michaś też ma.
A mi jaki wziąłeś rozmiar?
Elkę.
Nie, jakiś dwieście trzydzieści jeden number.
No. No bo to numer seryjny.
dwieście trzydzieści jeden złotych kosztuje. Jak chcecie zakupić, to <laughs> zapraszamy do kupna.
Jest.
Kurde. Tej.
To co?
Powstała, patrzcie. Projekt numer jeden i tylko i wyłącznie będzie numer jeden.
A ty masz? Wersja limitowana.
Później już będzie, tak, wersja limitowana, specjalnie to zostało, żeby po prostu podkreślić, bo następne koszulki będą bliźniaczo podobne, natomiast już bez tego napisu, bez dopisku.
Wersja limitowana?
Patrz, a chciałem ci wziąć jeszcze mniejszą, ale, ale już by była ciasna, nie?
A już by było ok.
No. To co? Trzech grubasów?
Jak grubasów, no to u, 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 Patrz, wpnij się. Pa, e, zdjęcie pamiątkowe. Aaaa! <laughs> Dobra, to jedziemy, jedziemy dalej.
To jedziemy, jedziemy dalej, nie?
Teraz